O, gołąbki na obiadek będą.
A puknij się, nie będą, tylko colesław będzie.
Dobra, nieważne, mów jakie składniki.
Potrzebujemy połówkę białej kapusty, marchewkę, cebulę, cytrynę, majonez, cukier puder, pieprz i sól do smaku. Połowę kapusty szatkujemy. Marchewkę ścieramy na grubych oczkach. Cebulę kroimy w kostkę. Czas na sos. Wyciskamy sok z całej cytryny. Dodajemy sześć łyżek majonezu, dwie łyżki cukru pudru, pieprz, sól. Wszystko dokładnie mieszamy. Sos idealny. Całość mieszamy. Colesław gotowy, Marek, próbuj.
Jestem bardzo ciekawy smaku. Co ci z tego wyszło, kapusta? Mmm, dobre. Ten sosik rewelacyjny, powiem ci, pycha. Idealne do wszystkiego. Mm, do karkóweczki, jakie były dobre. Mm.
Marchewkę, cebulę, cytrynę.